Internet jest. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, internet, łączy ludzi Internet. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, internet, łączy ludzi Internet. Nasze babcie i dziadkowie tylko mogli o nim marzyć. No bo przecież wiadomo, internetu nie było. Nudy były takie straszne, a ludzie mieli miny poważne. No bo nie mieli komputeru ani żadnego internetu. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, internet, łączy ludzi Internet. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, internet, łączy ludzi Internet. Razu pewnego wesołego internet został stworzony. Rozwijał się tak szybko, że opanował wszystko. Ludzie go pokochali i go wszędzie instalowali. Teraz jest prawie u każdego i się cieszą wszyscy z tego. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, internet, łączy ludzi Internet. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, internet, łączy ludzi Internet. Każdy może w nim zaistnieć, możliwości są szalone. Można zostać wielką gwiazdą i odwiedzić stronę każdą. Wirtualny świat zaprasza, każdy przecież ma marzenia. W internecie je znajdziecie i szczęśliwi będziecie. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, internet, łączy ludzi Internet. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, internet, łączy ludzi Internet. I jeszcze raz.
Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, Internet, łączy ludzi Internet. Internet jest, teraz jest. Internet jest, super jest. Internet, Internet, łączy ludzi Internet. Internet, Internet, łączy ludzi Internet. Łączy ludzi Internet.
Pozdrawiam wszystkich, dziękuję bardzo, na razie, cześć, bye bye.